Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witajcie kochani, witajcie w niedzielę trzydziestego marca. W nocy czas zmienialiśmy, ale co teraz jest takie proste, prawda? Zegarki za, zegarki, telefony za nas już to porobiły. Nawet sami czasu nie musimy zmieniać, widzicie? To takie jest wszystko hmm, nie na teraz. Kiedyś sobie może live'a o tym zrobimy. Jak to jest, jak to jest sterowanie nami, układanie nam życia. Ach, jak w to nie wejść. Jak w to wszystko nie wejść. Po prostu nie wejść. Żyć sobie osobno. Kochani, cała zabawa, powiem Wam tak, ponieważ ten temat wybił wczoraj mi właściwie to już trzy razy. Trzy razy w jednym dniu od różnych osób. Wiecie, jak to jest? Na początku naszego rozwoju duchowego szukamy naszych mistrzów. Słuchamy osoby przeróżne, tak jak teraz mnie słuchacie też, ale jesteśmy tymi osobami zafascynowani tą wiedzą i w ogóle. Później przychodzi taki moment, gdzie zaczynamy coś sami sobie myśleć, coś sami sobie robić, ale bardzo potrzebujemy potwierdzenia, czy to na pewno jest dobrze. Czy to na pewno, co zrobiłem, jest dobre? Czy ta medytacja, którą sobie zrobiłam, czy ona jest w porządku? A później wchodzimy w taki etap, gdzie robimy po swojemu i nie pytamy się już nikogo, czy jest dobrze, bo robimy tak, jak czujemy i my dokładnie wiemy, że to, co czujemy, jest dobre. I to jest, kochani, właśnie ten cud rozwojowy. Kiedy mamy to przeświadczenie, jeszcze jest ten moment taki ratownika, w tym wszystko można włożyć w ten środkowy etap, kiedy my chcemy wszystkim pomagać. Kiedy my mamy tą chęć pomocy ludzi. Ten ostatni etap, kiedy jest, to jest wcale, ja nie chcę cię uzdrowić. Ja cię wcale nie chcę uzdrowić. Absolutnie nie, bo ja cię nie uzdrowię. Choćbym nie wiem ile technik, choćbym nie wiem ile czego ci podsuwała pod nos, jeżeli ty nie będziesz gotów na uzdrowienie, nikt tego za ciebie nie zrobi. Choćby nie wiadomo, co się działo, ty musisz sam, sama doświadczyć tego olśnienia, tego właśnie, o, tutaj pięknie mi tak mistrzowie podpowiadają, tego spłynięcia łaski, boskiej łaski na ciebie, że ty teraz wiesz i czujesz, czego chcesz.
I dochodzisz wtedy do takiego momentu, że wiesz, że największy mistrz, największy nauczyciel właśnie mieszka w tobie, mieszka w środku. I to jest ten moment, kiedy ty zamykasz oczy i czujesz. Poczujesz tyle, na ile jesteś gotowy. A jak nie poczujesz tego, co tam już czas uwolnić, co czas z czym popracować, to uwierz mi, znajdą się ludzie wkoło, gdzie ty to usłyszysz, oni ci to powiedzą, ale nie w tej formie, że wiesz, ty powinieneś zrobić to i to. Oj, tobie się, tobie się paznokcie łamią, a to matka do przepracowania, stopę masz krzywą, o, to powinieneś zrobić to i to, według totalnej biologii to wątroba, a według tego to tamto. Ludzie kochani. Ja to czasami się boję napisać, że, że coś mi się dzieje, bo jak dostanę, słuchajcie, od razu tyle porad, to ja całkowicie już zapominam o chorobie. Wtedy ja już jestem zdrowa w pięć minut. Jak coś mi się dzieje, to ja już jestem uzdrowiona w pięć minut od czytania tego, co ja mam zrobić. Ja mówię, what the fuck, to przecież ja już jestem zdrowa. Ja nic nie muszę z tego robić. Każdy ma swoją metodę. Każdy znajdzie swoją metodę. Każdy znajdzie ten swój sposób, ten złoty środek na odpuszczenie tego, co w nim siedzi. I to będzie twój środek, to będzie twoja metoda. Sobie to złożysz z kilku metod, poczytasz totalną biologię, poczytasz coś tam jeszcze, poczytasz coś tam jeszcze i powiesz, okej, w porządku, teraz już wiem i czuję, co mi tam dolega, co mi tam siedzi. To jest, kochani, to jest właśnie ten moment. Najważniejsze jest, aby się usamodzielnić. Usamodzielnić po swojemu, tak jak czujemy. I kiedy jest kilka tutaj osób, które mogę powiedzieć, że zaczynały od kronik, albo kroniki były takim zapłonem, sesja czytania u mnie, albo i kurs czytania kronik, gdzie były takim właśnie zapłonem, że osoby stały się samodzielne. Serce rośnie, jak widzę ich pracę na TikToku, na Facebooku, gdzieś tam jeszcze, jak dzwonią i mówią, że piękne odczyty były. Słuchajcie, to jest po prostu coś niesamowitego. To jest naprawdę coś niesamowitego. Jak te osoby się odłączają i działają same. To jest po prostu dla mnie ogromne wzruszenie.
Tak, kochani. Przecudowne. Cudne. O, widzicie, jak to ja? <laughs> Ta dworna płaczka. Oj, mogłabym pracować. Nie, to jest właśnie to, to jest to uczucie. Kiedyś mogłam oglądać nie wiadomo jakie filmy, wszyscy siedzieli, płakali. Byłam niewzruszona. Co Archanioł Michał chce nam na dzisiaj powiedzieć? Co, Archaniołku nasz, chcesz nam powiedzieć? Chodź. Dawaj. Na niedzielę. Z przestawionym czasem. Teraz który czas jest dobry? Ten czy tamten? Hmm, kto to wie? Bierz pod uwagę swoje sny. Dziękuję Ci za otulenie w łóżku i pomoc w czerpaniu radości ze wspaniałego, relaksującego nocnego snu. Archaniele Michale, zaprosiłem Cię do moich snów jako nauczyciela, przewodnika i uzdrowiciela. Proszę, pozwól mi zrozumieć. I tu sytuację trzeba opisać duchowo i udziel mi porady. Dokładnie, tej porady najlepiej, jak udzieli nam anioł stróż, archanioł. To są najlepsze porady, kochani. Bierz pod uwagę swoje sny. Wiecie co, bardzo dużo osób jest osób śniących na tym świecie. Tak jak są, osoba śniąca jest po części osobą jasno, jasno czującą, jasno widzącą. Ten jasnowidzenie nie jest żadnym darem. Tak jak granie na pianinie może być darem, talentem wypracowanym przez duszę, tak jasnowidzenie jest naszą naturalną, naturalną umiejętnością. Naturalną umiejętnością. No widzicie, i tu się już ludzie do mnie dobijają z rana. Więc w miarę rozwoju duszy te umiejętności do nas przychodzą, bo w momencie, kiedy nie jesteśmy na to gotowi, wiecie, to jakbyśmy usłyszeli głosy, zobaczyli obrazy przed nosem, to przecież no każdy, no większość ludzi pewnie pomyślała, że zwariowała, że to jakaś schizofrenia. Nie, to, kochani, nie jest schizofrenia. Kiedy już jesteśmy na to gotowi i to dostajemy, to, to potrafimy się tym obsłużyć. I to przychodzi, to przychodzi samo. To po prostu przychodzi samo. To też jest właśnie ten pewien etap rozwoju duszy, kiedy mamy te, te umiejętności pobudzone, kiedy wiemy, kiedy wszechświat wie, my jesteśmy na to gotowi i on nam to pobudzi. Bierz pod uwagę swoje sny. Bierz pod uwagę swoje sny.
Archanioł Michał pracuje z Tobą, zajmuje się Tobą w czasie snu, aby pomóc Ci uwolnić się od dawnych lęków i wspiąć się na wyżyny radości i pokoju. On naucza, prowadzi Cię, kiedy śpisz, podsuwając odpowiedzi na Twoje modlitwy i budując fundament życiowych celów. Jednocześnie możesz nie pamiętać tych snów, jednak wiedza ta znajduje się w Twojej podświadomości i pomaga Ci na wiele sposobów. Możesz zachować i odczytać wiele wskazówek Michała, prowadząc dzienniczek snów. Każdy rodzaj notatnika będzie odpowiedni. Przechowuj go tuż przy łóżku i dokładnie zapisuj wszystko, co uda Ci się przypomnieć ze snów z poprzedniej nocy. Szybko naucz się rozpoznawać wzory w temacie snów oraz ich symbolikę, a co, a po przebudzeniu dać, a co po przebudzeniu da Ci wskazówki. Możliwe wybrane znaczenie. Powracające sny przemawiają do Ciebie. Bądź wrażliwy i czujny. Respektuj i reaguj na potrzeby serca. Upewnij się, że masz wystarczająco dużo snu. Zasypiaj spokojnie i trzeźwo. Środki chemiczne mogą zakłócać fazę R E M, czyli sen głęboki. Skorzystaj z pomocy specjalisty marzeń sennych lub sennika. Można się tym sennikiem, kochani, posługiwać. Jak najbardziej można. Jeżeli coś jest, jeżeli widzicie windę na przykład, jak jedzie do góry albo jedziesz z tą windą w dół, to jest pięknie opisane. Jest kilka takich rzeczy, gdzie może, gdzie może być, kiedy wsiadasz do pędzącego pociągu, co to znaczy. Poszukajcie sobie, poczytajcie, nie z jednego sennika, z kilku wtedy popatrzcie. W Google mamy wszystko opisane. Słuchajcie, to jest ta ziemska baza danych, a Kroniki Akaszy to jest ta duchowa baza danych. Więc zapraszam, kochani. Od trzeciego kwietnia rusza kurs czytania Kronik Akaszy. Zapraszam na ten kurs. To są cztery spotkania. Napiszcie do mnie maila, resztę informacji prześlę na maila. Przytula, przytulam z całego serca i cudownej niedzieli wszystkim życzę. Magda.